Uliczka w Tallinie. Prawie w centrum, trochę w bok od, od głównych dróg. Tak to wygląda. Drewniana zabudowa. Fajne, fajne są te kamieniczki. Wszystkie są drewniane. Cisza, spokój. To w ogóle nie wygląda jak jakaś metropolia, jakby to było jakąś stolicą państwa europejskiego. Centrum też jest dosyć fajne. W ogóle wczoraj jak wjechałem tutaj do centrum tym rowerem, no to pierwsze co zauważyłem, to nie ma takiego... Wjadę tu w taką... te kamieniczki. Nie ma takiego tłoku, nie ma tyle samochodów, nie ma tylu tych ludzi. Jak w Polsce, na przykład w Warszawie. A takie są, są takie te podwórka. No Tallinn ma czterysta trzydzieści czy sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Ale, ale jest to wszystko fajnie skomunikowane. W ogóle czytałem, że jest na siódmym miejscu na świecie jako inteligentne miasto. I na przykład to zauważyłem na przejściach dla pieszych, że tak to wszystko było fajnie skomunikowane i połączone, że jak przechodziłem przez jezd- jedną stroną jezdni, to nie czekałem, żeby przejść od razu yy, na drugą ulicę, tylko zapalało się zielone światło i można było łatwo się przedostać i nie tak jak, jak u nas w Polsce, że przejdziesz przez jedną i się na drugiej zatrzymujesz i czekasz, czekasz, kiedy się tam zapali. To zielone. To jest jakaś kawiarenka. A tu jest ten hotel, co miesz- hostel, w którym mieszkałem. I tu na dole miałem rower. W tej po kamerze schowany. Hostel Villa Kadriorg. Także polecam, bo naprawdę spoko. Czysto. Personel pomocny. Mówią po angielsku. Po rusku, jak ktoś chce. Także tak to wygląda. A teraz jadę nad morze. Terminal.
Tallink Express.
Za sto metrów skręć w lewo.
Więzienie. Prison Break. Ale ładny mieli widok chłopaki. Na morze.
Za dziewięćdziesiąt metrów skręć w prawo, następnie dalej skręć w prawo.
Ładnie tutaj.
Teraz skręć w prawo.
Plaża. Fajna ścieżka szutrowa dla rowerów.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
A po prawej stare miasto. Stare miasto.
Te kamieniczki drewniane, bloczki takie. Fajnie to wygląda. Podobają mi się. I wszyscy po rusku gadają. Jeszcze chyba nie słyszałem tego ich języka. Albo angielski, albo ruski. O. Wszędzie takie kamieniczki. A to zaraz już będę w centrum. A tu jest jakiś bloczek murowany. Jeden. Te nowe to już murowane budują, a te stare widać. O, ładne. Taka ulica. Jesteśmy niedaleko centrum.
Urokliwe. Kamienice. No fajnie to wygląda. Spokojne miasteczko. A tutaj widać coś nowego. I też z drewna. O. Jest centrum handlowe czy biura. Taka była jedna ulica w Wilnie. To wtedy mnie to zszokowało trochę. Te drewniane takie kamieniczki, a, a za nimi nowoczesne wieżowce. To też coś widać, coś nowego i też z drewna. Dobra. Terminal pasażerski. Fajny most.
Sztokholm, Helsinki, Parnu, Tartu, Narwa. A gdzieś widziałem tutaj kierunek na Sankt Petersburg. Terminal po lewej stronie. A tak się jeździ rowerem po Tallinie. Świetnie skomunikowany. Dosłownie wszędzie są ścieżki rowerowe. <coughs> Albo tak jak tutaj, to praktycznie rowerowa autostrada. Mnóstwo. Po drugiej stronie jest to samo. Mnóstwo, no praktycznie wszędzie można tutaj tym rowerem dojechać, bo wszędzie są te drogi rowerowe. Jak nie ma, no to są powydzielane takie czerwone pasy, czy na ulicach, czy na chodnikach. Także no rewelacja. Generalnie no to przeczytałem, że prom. A stąd z tego terminala odpływają promy do Helsinek i do Sztokholmu. A tam gdzieś widziałem kierunki na Sankt Petersburg. Chciałem sobie zrobić zdjęcie, ale potem już nie wiedziałem, co to jest. No i nawet wczoraj przeczytałem, że Tallinn jest siódmym miejscem, siódmym miastem świata, jeżeli chodzi o inteligentne miasta. Naprawdę fajnie jest to wszystko tak skomunikowane. Nawet te przejścia dla pieszych, bo wczoraj zostawiłem rower w hostelu, poszedłem się sobie chodzić po starym mieście. Bo tam są te brukowane ulice, tam się trochę słabo jeździ rowerem.
Więc poszedłem na piechotę, byłem niedaleko od, od, od tego, od kilometr od hostelu, Stare Miasto. I nawet jak, jak szedłem, no to na tych przejściach do, dla pieszych to jest tak, że przechodzę na jedną stronę ulicy i przechodzę na drugą, na drugą stronę, od razu się zapala zielone i przechodzę. Nie tak jak, jak u nas w Polsce, że przejdziesz przez jedną ulicę i czekasz pięć minut, zanim się zapali i po drugiej stronie zielone. To sobie to naprawdę zauważyłem, że yy, fajnie te skomunikowane te zielone światła dla pieszych. A się zastanawiam, bo tam już jest morze. Czy by się nie dało tym terminalem jakoś jechać tam? Nie, chyba nie. Także naprawdę rewelacja. Fajne autobusy. Aha. No i tutaj już jest ta droga, bo wczoraj tędy jeździłem, tu już jest ta R dziesięć. Eurovelo, Eurovelo dziesięć trzynaście, no nie wiem, jak to dokładnie tam się nazywa. Oznaczone jest dziesięć trzynaście. Tak jakby dwa oznaczenia, tak samo jak u nas, R dziesięć i trzynaście, trzynaście też są na nowych oznaczeniach. Eurovelo trzynaście, to samo jest tutaj. No to są te oznaczenia. Właśnie. I jest jedynka, dwójka, czwórka i przy jedynce jest z jednej strony Eurovelo trzynaście, a z drugiej Eurovelo dziesięć. A przy czwórce jedenaście. Fajne miasto. Fajne ścieżki. Fajnie wszystko skomunikowane. Teraz jadę sobie taką ścieżką wzdłuż morza.
Naprawdę, rewelacja. Jestem zachwycony Tallinem. Nasz człowiek chyba.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo, następnie skręć w prawo. Teraz skręć w lewo, następnie skręć w prawo. Kontynuuj dziewięćset metrów.
dziewięćset metrów. Okej. Będę kontynuował dziewięćset metrów. Tu nie ma ścieżki, po drugiej stronie jest velostrada. Ale tutaj mogliby zrobić, przy morzu fajnie by było. Fajny widok, widok na Tallinn. No, będę jechał tędy.
Teraz skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Blokowiska. Ale ścieżki rowerowe wszędzie. Cała sieć. Co chwila, coś, łączniki o tak, tego typu. Cały czas jadę taki, takimi ścieżkami asfaltowymi.
Wszędzie, wszędzie jest ten asfalt. Nie ma tej obrzydliwej kostki. Tak u nas cała Polska w tej kostce.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
Zakostkowana. Lotnisko.